Witam serdecznie, jest ze mną Krzysztof Urban, trener Zagórzanki Zagórze. Ważne drugie zwycięstwo wyjazdowe w tym sezonie na trudnym terenie.
Zgadza się, wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na ciężki teren. W ogóle tutaj wszystkim drużynom się gra bardzo ciężko, ale po cichu żeśmy liczyli, w pewien sposób żeśmy się zmotywowali, że powiedziałem w szatni chłopcom, że przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty.
Ciężka przeprawa, mimo że spotkanie dobrze się dla Was rozpoczęło, rzut karny i tak naprawdę później jedna i druga drużyna miała dobre fragmenty, swoje okazje, więcej tej gry takiej w piłkę było w pierwszej połowie, w drugiej niestety chyba więcej takiej rwanej, szarpanej gry, fauli niepotrzebnych, no i nerwówki.
Zgadza się, dobrze to pan określił, ale moim zdaniem szkoda, żeśmy tego meczu nie zamknęli w pierwszej połowie, bo mieliśmy tę sytuację, wynik powinien być do przerwy 3-0, a jeżeli ten wynik by taki był, to zupełnie ta druga połowa inaczej by się układała dla nas. A tak wynik 1-0, gospodarze czują, że mogą coś strzelić. Niestety całe szczęście, że tak się mecz ułożył dla nas i został zwycięski.
Dzisiaj z konieczności stanął w bramce zawodnik grający regularnie w polu.
Ja tego Bartka, przepraszam, Dawida znam bardzo długo, bo on kilka klubów przeszedł, tak samo jak ja i trenowałem. Wiem, że zawsze można w kryzysowych sytuacjach na niego liczyć, nie? I dzisiaj można powiedzieć, że no, poprawnie zabronił zawody, za to mu się należy piątka z plusem.
Dwa zwycięstwa z rzędu, więc teraz nic tylko podtrzymać tę dobrą pasę i notować do końca rundy kolejne zwycięstwa.
No, chcielibyśmy to osiągnąć. Wiemy, że następne spotkanie mamy derbowe z Koroną Mętków i bardzo wiemy, że Mętków jest na fali i będzie to takie no, typowo derbowe spotkanie.
Jest pan zaskoczony tak dobrą postawą Korony Mętków w tym sezonie?
W tym sezonie jestem bardzo zaskoczony, bo pamiętamy ubiegły sezon, Korona walczyła o utrzymanie, co im się bodajże udało w ostatniej kolejce. Ale teraz jak widzimy, wystarczą 2-3 wzmocnienia i zupełnie drużyna inaczej funkcjonuje. No i Tabela pokazuje, na którym miejscu jest Korona.
Zagórzanka ma ambicje, aby w tym sezonie walczyć o awans, przynajmniej o jedno z tych dwóch miejsc, bo mistrz awansuje bezpośrednio, druga drużyna będzie grała po raz pierwszy w barażach.
Powiem szczerze panu tak, że na obecną chwilę oczywiście, że będziemy walczyć. Zdajemy sobie sprawę, żeśmy troszkę tych głupio punktów pogubili z tymi mocnymi drużynami, bo żeśmy poprzegrywali z Fablokiem 1-0, z Ciężkowicami 1-0. Gdyby nie te, no jeszcze tam było takie spotkanie z Młoszową, gdyby nie strata tych punktów, moglibyśmy walczyć, ale jak się to mówi, cała runda jest przed nami i będziemy walczyć do końca.